Dobra. No i witam wszystkich na Clash Royale. Wróciłem. <laughs> Potrzebowałem przerwy od skoczni. Dobra. Okej. Klan. Dzień treningu to nas nie interesuje. Okej. Ja chyba mam. Tysięcy potrzebuję. Dobra, gramy tego. Okej. Ale nie tęsknię za tą jasnością. Dobra. Kurde, trafiłem? No, powiedzmy. Dobra. Oj. Nadzieję, że nie ma Mega Knighta. Dobra. Nie jest najgorzej. Myślałem, że o wiele bardziej źle będzie. Dobra. No, fajnie jest wrócić po takiej przerwie. Się człowiek na razie nie denerwuje. Dobra. No, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Jest. Dobra, o tu. 6, 7. <laughs> Dobra. Twórzmy skrzynię. Dobra. No, coś się ma. Witam na live'ie. Dobra. Co mamy? Bruno Wimbinger. No, spoko, dopiero zacząłem, nie? Wracam z poprzedniego live'a właśnie. 75 tysięcy nie mam. Dalej.
Potrzebuję ulepszyć czempiona jakiegoś. Elixir. Znaczy. O. Dobra, o coś takiego. Właśnie. Dobra. No szczerze, nie siada mi ten czempion. Ale żeby nie było. O. Kolejne do ulepszenia. Dobra, idziemy na kolejną arenę. Witam 10 osób na live'ie. O, grałem na emulatorze, nie? Przez parę dni teraz w grę z dzieciństwa. Z PSP. Dalej posiadam te PSP, to jest najlepsze z komunii. Ale nie czyta już płyt, nie? A nie chciało mi się już go przerabiać od nowa. Więc zagrałem sobie na emulatorze. Mega Knight? Nie. Dobra. O kurde. Ja to gram. Tomasz Sikor. Okej. O nie, Fireball. Boom. Co jest? Tobiasz, siema, siema. O nie. Dobra. Kurde, no z Kubanem szybko nawala w ten deck. Dobra. No znowu tego. Ale znowu nie działa mi link. Czemu mi link znowu nie działa do donate'ów? No, wiesz, można z tym walczyć. A jak obrócę ekran albo w inną grę zagram, to jest okej. Nie rozumiem. Naprawdę. O nie, ma to na ewolucji. Ja pier... No jasne, śmiało, dawaj. <laughs> Dobra. O, pum. Dobra. O nie. Dobra. Fireball.
No, postanowiłem jeszcze chwilę ponagrywać. Dobra. Tak, tak. Dobra, przegrałem. I tak. Skubany spamuje. Dobry ten deck. Dobry ten deck. Czemu mi link nie działa do donate'ów? Kurczę, no przy innych grach naprawdę wszystko ładnie. A tu... No w razie W jest w opisie, nie? Ten link. Piszę jako link do wsparcia kanału. Okej, przejdź do kanału użytkownika. A może dlatego nie działa, ale wątpię. Dobra. Muszę to edytować. Dobra, gramy kolejny mecz. Jak to się edytowało? Chyba tu. O, zazdroszczę. Też by chciał mieć PSA. Mam PSA 4 Slima. Dobra, mam. Rider albo Mega Knight. Dobra. To zobacz, albo Pekkę. Dobra, klon. Dobra. O, fajnie. Fajnie wyszło. Dobra. Dobra. O kurczę, znowu, serio? Niedobrze. Kurde. Wiedziałem, że Mega Knight. Może zaraz się ureguluje to. Nie no. Nie pamiętam, jak się to edytuje. Linki.
Masakra. Dobra. Się muszę skupić teraz. Dobra. Dobra. Zabity. Chyba fireballem go muszę kończyć. Dobra. Okej. Nie! Matko jedyna. Przestraszyłem się. Dobra. O, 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 o. Jest problem. Nie. Dobra. Jeszcze co? Fireball. Oj, oj, oj. Ale żem trafił z tym fireballem. Nie. Niektórzy po prostu nie piszą. Dobra. I kończymy tą. 6-7. 6-7. Dobra. Coś faktycznie jest z netem nie tak. Oj, to bardzo. Chyba już rozumiem, czemu lagi. Dobra, skrzynia. Strzały. No. O, też. O. To.
Dobra, sorry, jestem. Wywaliło mi live'a. Po prostu. Znaczy ja wywaliłem, bo usunąłem po prostu aplikację. <laughs> Sorry bardzo. Naprawdę przepraszam. Dobra. Kolekcja to. Jedziemy dalej z areną. Dobra. Jest okropnie jasno. No nie. Serio. No i bania. Mogłem postawić sobie w główną wieżę, przywaliłem. Już trudno, masz szkielety? Nie, ma spirito. Dobra. Ale obrażenia lekko dostał. On mi wykończy eliksirowo. Brunon. Witaj ponownie. Sorry, że tak zakończyłem. Przez chwilę. Nie wiem, czy wrócił do tamtego live'a, czy jest nowy. Ja już nie wiem naprawdę. Dobra. Poni na szczęście. Dobra. O kuźwa, serio. Nie fajnie. Jak to zrobić teraz? Jakiś Mega Knight, czy co? Będzie? Dobra. Okej, tego się spodziewałem. Okej. Dobra. Wykorzystać potencjał mojego deku.
No już za późno. Dobra, wy tak to widzicie. Okej. Play again. Dobra. Dobra. Giant Skeleton. Tako. Au. To boli. Dobra, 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 dobra. Jestem ciekawy, co on zrobi. Bum. No i koleś ma problem. Ma po dwóch wieżach. Aj. Gdyby nie ta Tesla, to trudno. Ale jest ubity ładnie. Dobra. Szkielet PK jest dobra. No nawet. Można powiedzieć. Kurczę, eliksir tracę. Dobra. Okej. Dobrze, bombera trochę dalej postawiłem. Oj, koleś ma przewalone teraz. Nawet jak tą Teslę postawi. Ja stawiam mini pekkę. Ups. Oh. Teraz to ja mam problem. Dobra, trudno. Bum. Trudno. Minuta została. Najlepszym sposobem na obronę będzie atak. Dobra. Ograna. Dobra, Fireballa się pozbądźmy. Dobra. Dobra, mam powierzę. Teraz już go nic nie wyratuje. Dobra, Giant Skeleton. Bum. No. Tesla i właśnie nie przydały. Okej.
Dobra. Mamy skrzynię. Już klona by się przydało ulepszyć, nie? Co ja potrzebuję? O Boże, jak mało hajsu. Dobra, ale mam. Mam. Udało się. X-Bow? No, może być ok. Dobra, mogę ulepszyć klona. W końcu. 13 level. Dobra, fajnie wyszło. Mhm. Dobra. Fajnie, bo teraz na poziomie większym będą te jednostki na klonie. Wiadomo, są na raz, ale więcej biją. Dobra, ops, nie tak, tak. Dobra, teraz Giant Skeleton. Jakiś Mega Knight czy Pekka? Jestem ciekaw. Mega Knight czy Pekka? Dziękuję. <laughs> Dobra, boom. No, o. Dobra. Mam to. Pykło. Mogłem klona użyć, ale szczerze wolę się wstrzymać i się bronić po prostu. Dobra. I bomber, bo zaraz Tombstone'a postawi. Oh. A szczerze nawet lepiej może wyszło. Ja gotuję. Dobra. Bum. Oh. Dobra, jeszcze nie jest najgorzej. 6, 7. Jakby ktoś nie wierzył, że mamy motkę, gdzie udostępniałem shortsa po prostu, żeby każdy mógł sobie zdobyć. A ja po prostu od ludzi słucham, że jestem skamerem. Że nie wiem, co ja w ogóle. A ja dałem to, co super. Co ja nie wierzę w tych ludzi. To jest po prostu porażka. Dobra. Drugi Giant Skeleton. I zaraz klonik tam wleci ładnie.
Dobra. O nie, fireball. By nie miał. O nie, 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 nie. Dobra. Muszę się bronić takimi jednostkami. I fireballem. Dobra. Wow, ładnie się wylosował. Okej. No tak, to prawdziwa emotka. <laughs> No. No jakieś wyczucie na farcie jest. No, trochę nie grałem w grę i od razu jest lepiej. Się nie spina. Dobra. No jak widzieliście, koleś też tą samą emotkę ma. Dobra, fireball na nią. Bum. No i lewą stronę atakujemy. O, ciulowe jednostki ma. W sensie dobre. Na kontratak. Nie wiem, co postawić całkowicie. Dobra, znowu łuczniczki. Lepiej to mini pekkę by było na niego. No ale... O, znowu lagi, kurde no. O. Napierdzielę. Zasięg jest w miarę, no. Dobra, muszę użyć zaraz zapa. Dobra, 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 dobra. Jest. Ja spierdyknął w to. Giant Skeleton. O-o. Dobra. Dobra, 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 dobra. Nienawidzę jej.
Dobra. Na ewolucji, no jeszcze lepiej. Dobra, po mnie. Good game. Co się śmiejesz? Dobra. Trudno. Dobra. Dobra, jasno. Nie ma problemu. Okej, kolejna skrzynia. No jedna gwiazdka. Ale ja chyba będę kończył. Ponieważ po prostu chciałem oznajmić, że wracam. Więc no. Więc sorry. Po prostu widzimy się jutro. Też troszkę później. Dobra. Dzięki wszystkim, którzy byli na live'a. Pamiętajcie o zostawieniu suba oraz łapy w górę. Oraz jeśli macie ochotę wesprzeć mnie, żebym mógł bardziej nagrywać dla was lepsze materiały w lepszej jakości, z szybszym łączem, na przykład z konsoli jakieś gierki, nie? No, Spider-Man na przykład jak nagrywam. Teraz to nie jest super jakość, ale jakbym miał kompa i rejestrator obrazu, no to w HD by było i wyżej. Ale no to jak ktoś po prostu ma ochotę, niech zostawi jakiegoś donejcika, nawet głupią złotówkę. Będę się naprawdę wdzięczny i cieszył z tego. Dobra, dzięki wszystkim, którzy byli i trzymajcie się. Cześć, do usłyszenia, do jutra.